I tak jak mówiłem, zagramy klasyczną mapę z Counter-Strike'a, de_dust2. Myślę, że znana każdemu. W momencie zaplantowania bomby, położenia bomby, role nieco się odwracają w Counter-Strike'u i to terroryści wtedy muszą przyjąć jakieś pozycje obronne, takie typowo powstrzymujące atak antyterrorystów i niektórzy o tym zapominają. No w teorii na początku to terroryści są tą drużyną atakującą, tak? Więc terroryści atakują, antyterroryści bronią punktów. Natomiast kiedy już przełamią ten opór pierwszy, no to <clears throat> wtedy terroryści powinni bronić tej bomby, którą położyli. Są momenty oczywiście, że trzeba troszeczkę przyspieszyć i jakby zaskoczyć odbijających antyterrorystów. Głosujemy za przerwą. No i zobaczymy. No i wyszedł. Teraz ma minutę. Minutę mamy przerwy. Głównie ta przerwa jest stosowana do ustalenia jakiejś taktyki na następną rundę, bądź uspokojenia gry, jak jest naprawdę jakiś dym. No a teraz po prostu czekamy na gracza. Do you know him or not?
Yeah, I know him, I know him.
He has a connection problem?
His game froze. He had to restart computer now.
Oh, okay. Oh.
We will win, guys, we will win.
Flash long. Two guys long. One is 70 HP. Dobra, i możemy przejąć bota, to jest też ciekawe. W sumie można pokazać coś ciekawego.
He's coming back now.
Is someone holding short or not?
No.
One's on B side.
Smoke long. Dojdziemy sobie tutaj pod tego smoka. Zebra. Nie wiem, czy to się tak po angielsku mówi. Niestety, ze względu na to, że bardzo dużo, bardzo dużo się gra z drużyną własną, a wiadomo, mówimy po polsku.
Want to buy with four players?
Should we wait him out?
No, we can like half buy maybe.
Yeah, half buy. Go.
No dobra.
Play no one mid. Just go to B.
Mamy half buy, bo nie mamy tego zawodnika naszego.
Go back if you can, green. Is anyone short, boy? He's back.
Kryjemy się w piachu. Bo nie.
Short, short, pushing.
I'm holding long.
They are A.
Okay.
Is it short push, all of them?
Yeah, they are A.
Wow, long is completely clear. Yeah. No co za niefart.
Maybe I M4 crouch.
Zająłem im tutaj,
Yeah, I'm saving it.
Yes, yeah.
a oni sobie po prostu wbiegli shortem, czyli tędy.
Ah, there you go.
A ja sobie tutaj elegancko przejąłem mołotowem to miejsce. A oni mnie zamknęli od drugiej. Brakuje nam tego właśnie piątego gracza, tak? Bo mieliśmy chyba jednego na naszym respawnie. No, chyba go dojadą.
Nice try, man.
Dobra, ale wrócił ten gość. Mamy pieniądze do grania. I powinniśmy zaraz to wykorzystać.
Are they mid?
Maybe.
Nie do końca ufam tym moim zawodnikom, bo oni bardzo szybko tutaj.
Short, short, short.
Właśnie. 3 HP. Właśnie dlatego im nie ufam, bo niby wszystko powinno być patrzone, a gość sobie po
Mid now.
Oh, short, yeah.
prostu wchodzi no na plecy, no.
Over short.
Nie powinno tak być.
Long man.
Yeah, watching it.
Powinno być w ten sposób, że ja patrzę sobie tutaj, ten stąd patrzy sobie tutaj, za WP, ten jest ewentualnie, jeden stoi gdzieś tutaj na naszym spawnie poniżej i patrzy to miejsce.
Side, maybe. Planting, yeah, planting.
Plenty.
Jeden może patrzy też stąd to miejsce, a
Yeah, last one side.
Waiting for the orange.
piąty stoi tu na B na informację.
Molotov.
My
Natomiast obecnie chyba staliśmy tak, że ja
Oh my.
You have a flash, you have a flash.
patrzyłem tutaj, ten patrzył tutaj, a ten patrzył tutaj. Czy nawet ten stąd patrzył tutaj chyba. Dlatego terrorysta wszedł mu tędy i go skasował.
I had him, bro.
6-0. No nie jest ciekawie. Dobra, I will stay A side, I won't push long anymore. Nie będziemy tam skracać, bo cały czas chodzę tam sam. On teraz tam poszedł.
So late.
Long, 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 long.
Be ready.
No one short.
Hit down.
Too long, too long.
Coming, go, go away, go away.
One more long.
<laughs> Last bit.
Just hold the cross.
He could be close, watch out. Ojej. No i o tym mówię, że strzelanie nie jest na najwyższym poziomie w naszej drużynie. Ojejku, ta runda powinna być wygrana. Zdecydowanie. Nie mamy utility zupełnie. No cóż, come on guys, ale tu głównie chodzi o skuteczność strzelania niestety. Oni lepiej po prostu wychodzą i trafiają, nie? Ja sobie skrócę tutaj shorta troszkę. Nice. Wrócimy sobie tutaj troszkę. No tu gdzieś już.
Oh, they could be short.
Dobra, jesteśmy na shorcie. One long. Throwing something. Short down.
First round, woo!
Powiedziałbym mu, nie mów hop, póki nie przeskoczysz, ale I don't have.
Can someone flash long?
Patrzymy tego shorta, to jest ważna pozycja. No właśnie, i widzisz, podpalili się, podpalili się.
One is long house. I think they're backing off.
Mamy 5 na 2 i żeby to się nie posypało teraz.
Maybe mid.
Patrzymy shorta. Coś czuję, że może tutaj się pojawić gość, zwłaszcza że tamten jest na długiej. A jeden z naszych chyba nie do końca patrzy mida. Może się mylę, ten żółty nie wiem, gdzie jest, nie chcę teraz spoglądać na radar. Wait, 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 don't push now. Two guys there or not?
Yeah.
Yeah, both there.
Okay.
You have a smoke, Goose.
Did you have a defuse? One is
No.
Flash?
tunnels, probably one.
Wait for the door smoke and go.
You have a smoke for tunnels later.
Let's go. 1, 2, 3, yes.
Let's go 1, 2, 3, yeah. Yeah, push.
Tunnels open.
One
Car. No patrzcie, i przegramy to, nie?
It's my bad.
Guys, what the fuck?
Nie, no i przegraliśmy tę rundę, czajcie to.
Every fucking round.
Yes. You see that?
A wiecie czemu?
You.
Bo ten tutaj na tą długą pobiegł i zginął.
Yeah, you're very funny if you.
I to jest ten powód.
I'm not.
One long.
Flash me.
Dobra, ten przejął tutaj mida.
It's not odd.
<laughs>
One mid.
Nice. Nice. Take it easy. Weźmy to na łatwo, tak zwanie. No i poszedł.
One short, 50 HP.
I poszedł, nie? I poszedł skrócić.
He go down lower dark. He is up. Nice.
Nice. Teraz nie wiadomo, gdzie jest ostatni.
I think bomb is lower.
I think he has bomb.
Short.
Nice.
A mamy broń z zoomem, to się przyda.
It's up or not?
No i mamy pierwszą rundę.
Yeah, two.
Klasa.
I can take bomb for you.
Come boost me.
Are they still mid?
Come boost me here, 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 here.
Okej. Okay.
And go away.
Wszedł na mnie?
Window.
Dobra, rozdane.
Minus 70. Last minus 70. 30 HP.
I have window.
I'm 12 HP. Nice. Ale ten flick tutaj siadł w gościa. Niesamowita sprawa. 5 rund w CT. Okay, so what we gonna do now?
I've got two perfect spawns for B. We can B rush maybe.
Yeah, okay.
You're lying, man. I am a spawn. This means I will go first, man. But we need flash, man.
I have flash.
Decoy. It's better.
Ah, yeah.
I will stop them on mid for a while.
Flashing one. Look.
One mid down.
One barrel, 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 one side, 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 side,
Dead, dead, dead.
CT, CT. I'm not peeking, I'm not peeking.
Me neither.
Watching tunnel.
He's coming, he's coming. Down. One more. Play safe now.
He's 30 HP. 30 HP.
Minus 15 from me. 15.
He's 10 HP. Good. Nice.
Nice. No i dobra, udało się. Dobry tutaj frag wpadł na tym midzie, że udało się tego typa zdjąć w biegu.
Gotta push mid again, maybe?
Walili długą.
one mid.
One is long.
On all ping, B side.
We should go B, yeah? Let's just rush B.
There's an all watch still.
I can smoke CT.
There's an all watch still.
I can smoke CT.
Still an all watching from B.
Have the bomb. Nice. Jest niezłe.
Blind?
Side on side.
I'm so fucking good, man.
Planting, standard.
<laughs> One CT spawn. Oh my god.
No nie, no jakie mleko dostałem.
Good job.
Od swojego.
Short, short, short.
Oh,
I don't have flash.
Dead short.
czemu oni rzucają flesze?
Okay.
Short dead. Will be many CT, man. Info, info, info.
No.
Just chase.
Teraz powinno spokojnie rozegrać, bo jest 4 na 2. Oni już raczej wiedzą, że to jest one mid. Nice.
Planting safe.
Good job.
Nice.
King.
Ten bardzo ładnie trzymał teraz rotację i tak się to powinno robić w sumie. Że mamy zajęty bombsite, tamci są odcięci.
I will pick B.
Push B and I'm gonna hold mid. Okay, everybody push B.
Okej.
I'm
Where you go? No.
tagging them.
Breeze.
No flash, let's go drama.
One lower dark. One lower. People lower.
Nice, mamy B zajęte ładnie. Oni widocznie tu odpuścili w tej rundzie, <clears throat> bo zero oporu. No ale teraz ważna sprawa, żeby nie dać się potrafiać.
Holding dark.
Ten... A myślałem, że... O, co tu się stało?
Two tunnels, one T.
Jak on mu tu wszedł w ogóle? Czy tam niebieski stoi?
Let's exit through mid, exit through mid.
T spawn. Two guys. There's T, tunnel, tunnel.
One.
We can even has 2 AVPs, man. Blue, what the fuck?
Jeśli zginę dość wcześnie w tej rundzie, to spróbuję.
Maybe they go.
Yeah, bro, flash me out, long.
Ale jesteśmy w
That's too late.
They smoked mid.
trakcie, wiesz...
Go back, go back, go back, go back.
B1. Close. I'm very low. Kurczę, no.
We can just chill here, we can just chill here.
Okay, calm down. Okay, nice.
Should we go B? Do you have B?
One guy B, one guy B.
You can go back, bro. Go back, go back, yellow.
Go.
I have it.
Is Deagle.
Just go together now.
Go left side, his left side.
Both there, both there, both in B, both in B.
No, one is long.
No, no, one long. Last.
No.
Dobra, jesteśmy tu. To jest czysto.
Just no wrong with.
Dobra, mówić, że w ustawieniach można skopiować gdzieś, tak? To patrz, ja gram dłużej i nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest. To jest to, tak? Skopiuj swój kod.
CT. Last one is CT.
Skopiuj swój kod, tak? I co?
Good job, boys.
Mam ci wysłać, czy co?
Man, I push long. Don't flash.
No wiesz co? To jest ważna runda. Wiem, wiem, no ale kurczę, nie zdążyłem. Potem spróbujemy. Jak nie, no to wiesz, odpalę na jakiejś mapie, ale dostał heada przez drzwi. Nice.
Why did you flash? Why? Why?
Nice, let's go.
I didn't. I did flash earlier.
Yeah, but then he. Oh, f it.
Czemu on się tak denerwuje kogoś?
Just win this.
Gdzie oni są? Let's go away. Watch out short. Nie mam tych AWP tutaj. Nie jest za kolorowo. Go plant. One, CT, CT.
Planting for long, planting for long, planting for long.
Okej. Nie wiem, czy z tego CT zabili.
He's low city, low city.
Last one is CT, he's low.
Tutaj patrzymy.
Do you want to chase it?
14, 13. Ten leży. Ostatni został. Dziwię się, że nie trafiłem tego gościa na CT.
Yeah, he died, he died.
Dobra. Czekajcie.
Someone help clear B.
Sobie gdzieś rzucę ten kod.
Man, I got scared, yellow.
The corpse.
Okej. Cyk.
I can drop you an orb.
Coś nie działa ten, wiesz?
Don't drop.